Siemanko, jestem Tala. Dzisiaj jest kolejny odcinek z...
Kanciastych przygód? Chyba tak.
No, chyba tak. Dobra.
Piąty odcinek.
I dzisiaj już jest piąty, ostatni odcinek z Ender Dragon.
Tak, idziemy zabić.
Zabić.
Ja ostatnio poszukiwałem tego endu, teleportu i znalazłem. Tak, znalazłem go. Tak, mamy takie same, nie, inne mamy zbroje, bo gdzie takie same by nam się trafiły, no nie?
No.
Tak, ale ostatnio też dużo szukaliśmy, znaleźliśmy dużo właśnie diaksów, jak można zauważyć.
Mamy dobre miecze.
I zrobiliśmy sobie po dwa koksy, bo dużo mieliśmy złota i jabłek.
No tak, tylko starczyło nam na dwa koksy, więc on ma jeden, ja mam jeden. I mięsko trochę.
Znaczy, nie, ja jeszcze kiedy indziej sobie też i ja mam dwa koksy. Bo ja kiedyś też sobie ten samemu grałem, więc koksa.
Aha, okej. Ty wiesz, gdzie to jest.
I właśnie sobie schowałem, żebyś ty go nie widziała. Aha, bo ty byś mi ukradł. <laughs> Jeszcze 700 kratek.
Dzięki. Wow. Ale tam przejść można szybko.
No.
Noc się robi, potworki będą.
Tym bardziej, że jesteśmy na sprincie.
O kurde, nie widzę cię, okej, już widzę.
O, tutaj jest netherrack.
I mamy zamiar zrobić sobie
Tutaj jest netherrack, bo mi nieraz perły na drzewa.
nową wersję, czy nowa edycja, nowy sezon będzie. Już 1.7.2.
No. A nie 1.7.4? Co?
Jeszcze raz, 1.7.2.
7.4.
4 już jest?
No. Ale to jest tylko takie, że poprawianie bugów.
Aha, okej. No, to będzie jak buków, to dobrze.
Dobra, chodź, uciekamy przed nimi, bo nie chcę się. Jeszcze prawie 500 kratek. Dobra, wal ich.
Czekaj, muszę zjeść coś.
Ja mam już 30. Uważaj, zombik!
Zombik.
<laughs> Zombik. Sorry, pomyliłem się. Dobra, idziemy, idziemy, idziemy. Jeszcze 450 kratek prawie. Aha, i uzgodniliśmy, że w tym odcinku nie ma tepania.
I nie będzie już chyba żadnych takich tych wspomagaczy.
Mhm.
Na przykład.
Znaczy ja mam minimapkę, ale to tam... Uważaj, mały zombiak. Mały zombik. <laughs> Ty, dziad mi podpalił. Dobra, chodź, idziemy. Jeszcze prawie 300 metrów. O, creepery. Dobra.
I bam z łuku! Bam z... Oj, sorry. Bam z łuku!
Dzięki.
Co? A, to ty, zombiak. Bam z łuku! Bam z łuku! Bam z łuku! Jestem snajperem. 3 kile mam. Lub nie, 2.
Ten jest...
3. No sorry!
O.
Nie wpychaj mi się pod celownik.
Celownik, ale mi to celownik, wiesz.
Zostaw mnie! Szkielet mnie bije też.
Ile jeszcze?
200 metrów prawie. Czyli prawie 200.
O, tu się znajdują pająki.
Niestety. Ja już widzę promień. O! O, jeszcze jedna perła została.
Ty kurde.
Pajejająk mnie bije.
Mnie też.
Właśnie. Dobra. Widzicie? O, perły. A ja ich szukałem. No dawaj perłę. Wzięłaś. A nie, tu jest. Jezu, ile tu pereł? A ja ich szukałem. Jezu, kolejna perła. Nie wiem, ile tych pereł.
Mam jedną perełkę.
Ja mam 3. Czyli razem 4. Dobra. Już jesteśmy. Jeszcze prawie 50 kratek. Tak. O Jezu, ile tu pereł!
Czy masz tak dużo?
Nie wiem. Lol. Dobra. Ej, tu się nie kop, tu się nie kop. Chodź.
<gasps> No i fajnie, nie?
Serio. A wpadły do teleportu?
Nie wiem.
Dobra, możesz się tepnąć. Ej, ja już nie mam, ja nie mam kilofa.
Ty, gdzie ta dziura?
Gdzie ty jesteś?
Tu, idź kop na dół się.
A ja nie mam kilofa.
Ja też nie mam. Tam miałam.
Dobra, zaraz wracam. Niestety muszę się tepnąć. Przepraszam was za to, ale wiecie. Nie do końca tak to zaplanowaliśmy.
No, niestety. Dobra, kopiemy się bez tego. Przynieś mi też kilof.
No dobra, ale z czego? Dobra. Nie zdążyłem żelazo przytopić. Kurde! O, jest dużo żelaza. Te tiki też są. Jezu! Głupia skrzynka.
Wiesz co? Ja się dotepnę do tego teleportu, okej?
No.
Mam nadzieję, że nie będziecie mieli nic. Dobra, mam twoje itemki.
Okej, daj mi. Jestem tutaj.
Niestety wszystko... O, tam są jeszcze po lewej buty moje. Muszę wszystko oddawać? Łuk ci oddam, to jest pewne.
Nie tak wszystkiego to nie.
Po lewej jeszcze tu są buty twoje. Masz jeszcze buty Fire Protection. Aha! Czemu mi... No, działa. Od dołu widać jakby po... Dobra, ja już jestem w endzie.
Okej, ja też.
Miałam... A, i mam kilof. Dobra, ty masz
Smoczek.
tam 5. Dobra, jemy koksy.
Czekaj. <gasps> Co to było?
Smok! Nie bij go!
Przecież go nie biłam.
Dobra.
Ja cię nie widzę. O, tutaj, okej.
Dobra, kop się, kop się szybko!
Ty, on na mnie leci.
On na mnie. Kop się szybko! On przelatuje przez ziemię!
Odejdź.
Trzeba najpierw tego, zniszczyć tę wieżę, dopiero potem go pokonać. My God.
O kurde. Dobra, jedź z tego. Ty koksa. Co tak dużo tych wiesz?
No niestety. Kurde, nie mam za dużo materiałów. Niestety deskami się podłożę. Uważaj na tego Ender Dragona, żeby cię nie zepchnął. Nie! Jezus! Co za dupek! Ej, to jest... Ej, jeszcze Edek mnie bije!
Ja też.
Jezu, aż tak to tego nie przewidziałam. Tu już zbiłaś?
No.
Dobra, ja nie mam materiałów. Kurde. Masz coś?
No nie, ja właśnie też nie mam.
No jeszcze kolejny! Tu jesteś! Tu jesteś ofiarą moją. Jezus.
Okej, następny już ten.
To jest za trudne dla mnie.
Ja go jeszcze na razie nie widzę, ale boję się, serio. Kurde, nie mam diaksowego. Dobra, mam tu jeszcze jakieś itemki.
Jakie dźwięki, kurde.
Dobra, kolejne zniszczone. O. Kurde, tych wież jest naprawdę dużo.
Aż za dużo.
Mhm.
Chyba żebyśmy przerwali, tak dali pauzę i potem byśmy dali jeszcze raz ten filmik i po prostu, żeby was nie przynudzać tymi, żebyśmy zgaszać.
No dobra.
To my za chwilę wracamy. Już jesteśmy.
Tak.
Wszystkie poszły.
A! Tak, i zabijamy Ender Dragona. Tam, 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 tam. Tam. Tam, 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 tam. Jak będzie do ciebie leciał, to mieczykiem go na dole.
Do wizyty u psychologa. Niestety, kiedy wróciła
Jezu, tylko ciutkę mu HP zabraliśmy.
jej się, że widziała ducha swojego męża. Poprosiła swoją pasierbicę, żeby do niej przyjechała.
No kurde.
Trudno jest go trafić. Leci? Nie, jednak nie. Ej, nie strzelaj w niego chwilę, okej? A, nie strzelaj w niego!
Nie strzelam, Jezu. Tylko na chwilkę jeden strzał.
Niech tu do nas poleci. Tylko mieczykiem mocniej weźmiemy. Dobra, strzelaj. Nie strzelaj. Jak on w naszą stronę leci, to nie strzelaj. Okej? Bo on się wtedy wystraszy. I ucieknie. Ja, kolejny. Dobra, strzelaj, strzelaj, strzelaj.
Czekaj, leci. A dobra, nie, już nie.
W życiu nie widziałam, żeby ktoś był w takim amoku. Już myślałam,
Wzięłam go trochę. Na ślepo strzeliłem i go wziąłem.
pomocy. Zwykły psycholog to za mało.
Kurde! Uciekł mi dziad.
Przez jakiś czas.
<laughs>
Po tym jak Karina zobaczyła coraz bardziej martwi się Wspólnie ze swoim chłopakiem postanowiła spotkać się z psychologiem, żeby dowiedzieć się, jaki jest stan 58-letniej kobiety.
Jeszcze tylko trochę. On ma tylko 100 hapcia.
Ty! A.
Kurde, co?
To znaczy?
A! I dziadzia! Dziadzie, dziadzie.
Jednak okazało się, że te wieżyczki można było łukiem zastrzelić, więc tam szybko poszło.
Mhm.
W przyszłym tygodniu jestem umówiony z panem
Przypomniało mi się.
A poza tym nie mogę z innymi rozmawiać o sprawach moich pacjentów.
Dobra, nie dasz rady go mieczykiem.
A jak sobie coś zrobi? Albo mi?
Jezu, ale on lata dziwnie.
Nie da się jej zamknąć na jakiś czas? Wie pan, o co mi chodzi. To się jakoś nazywa.
Ubezwłasnowolnienie. Po pierwsze, o tym musi decydować sąd. Po drugie, za wcześnie na tak
Ty dziadzie jeden, ty.
O, leci?
drastyczne kroki.
Nie, dobra.
Zalecałbym w tej chwili znalezienie raczej stałej opieki nad pacjentką, no i kilka następnych wizyt w gabinecie.
Będziemy mieli ponad setny level.
To co ja mam teraz zrobić?
No jak się go zabije, nie?
Proszę być cierpliwym i zająć się panią Marią.
Mhm.
I to wszystko, co mogę na tym etapie powiedzieć.
Dziadzie, bierz te strzały.
Dziękuję. Do widzenia.
Czekaj, wstrzymaj ogień.
W związku z pogarszającym się stanem 58-letniej wdowy Karina
No dobra.
Nie możemy go wkurzyć, to on do nas podleci.
postanowiła spędzić Ukrainkę Tatianę. Niestety sama nie ma czasu siedzieć całymi dniami
Kurde, ale on duży.
Mhm.
z macochą i czuwać nad jej
On ma 100 HP.
Co?
bezpieczeństwem.
Ale ogólnie lub 1000, nie wiem.
Tu jesteś.
Chyba 100.
Musiałam się czymś zająć.
Dobra, bierzemy go.
To.
I się zaraz łuk skończy.
Dobry, Tatiana. Dzień dobry. Myślę, że przyda ci się towarzystwo w domu. Tatiana będzie ci pomagać. No ale mnie nie jest potrzebna żadna pomoc. Jest dobrze tak jak jest.
Niby do góry jak się strzela, to jest łatwiej, ale nie jest.
Ma pani piękny dom.
Dobra, pięknie.
Chciałam, żeby Tatiana przez jakiś czas czuwała nad twoim bezpieczeństwem.
Kurde, odleciał.
No a ty nie możesz częściej przychodzić do mnie?
No kurde, nie mogę go trafić.
Nie, przecież mam mnóstwo rzeczy na głowie.
Ja też.
No tak. I rozumiem, że sama podjęłaś decyzję.
Gdzie on? Dobra, leci, leci.
<gasps> Jezu!
<laughs> No, to jest straszne, jak on do ciebie leci.
Ale odpych.
No.
Chodzisz do kościoła? Oczywiście, pani Mario. Życie bez Boga nie jest życie. No widzisz?
O kurde, nie ma mięsa. Masz mięso?
Mam.
Bo zginęłam, jak ten jednego płomienia dałam.
Dobrze, że Maria dała się przekonać.
A czy jak jeden ten, to dedłam.
Pensja bardzo potrzebna.
Nie wiem, gdzie on jest, nie widzę go na minimapie.
Maria, stać na pensję dla Tatiany. W końcu po ojcu zostało jej sporo pieniędzy.
Tam.
Gdzie?
Maria czuje, że zatrudniona przez jej opiekunkę
Ach, prawie. Wstrzymaj. Wstrzymaj.
Tak.
bardzo pomocna w życiu codziennym.
Ach.
Czy mówiła ci Karina, że ostatnio duch mojego zmarłego męża?
Ej, jeszcze tylko ciutkę.
Mówiła pani Mario. I co? Tak jak ona uważasz mnie za wariatkę? Nie z tych rzeczy.
U nas na Ukrainie, jeśli ktoś widzi duchy, jest traktowany jak święty.
Dawaj jeszcze tylko ciutkę.
To dar od Boga, pani Mario.
No, ciuteczkę.
Mówisz poważnie? Jeszcze zawsze moja babcia powtarzała. Jeśli wokół ciebie nie ma duchów, to sam duchem się stałeś.
Dobra, wstrzymaj. On musi do nas przylecieć.
A duchy są bardzo samotne.
Dobra.
A moja babcia wiedziała, co mówi. To ona też widziała duchy.
Dobra, leci.
Nie tylko moja babcia była wróżką, ja też wróżę. To niesamowite. Jak myślisz, dlaczego on do mnie przychodzi?
Ej, jak go walniemy, to on się tak kręci w kółku, to wtedy go trzeba jeszcze łapać.
Nie wiem, pani Mario. Mogę tylko się domyślać, że nie załatwił jeszcze wszystkich
Ciuteńkę jeszcze.
No, jeszcze tylko ciutkę.
spraw na tej ziemi. W końcu jest ktoś, kto mnie rozumie. Może jeśli Paweł pojawi się po raz wtóry, powinnam jakoś z nim porozmawiać.
Jeszcze hit! Jest!
Dzięki Tatianie wiem, że pojawienie się ducha Pawła może być prawdą, a nie
Jest, udało nam się. O.
Tam.
przewidzeniami, jak mówią wszyscy.
Tran, tran,
Może Paweł chce mnie przed czymś ustrzec.
Exp! Tam, traran, tam, traran.
Ukrainka spędza wiele czasu ze starszą kobietą. Bardzo się polubiły. Po nabożeństwie wracają do domu drogą Krzysztofa.
Ej, nie zdobędę setnego poziomu, dupa.
Dawniej codziennie ćwiczył tam zmarły mąż Marii.
Ja 49.
Tam 67.
Zawsze dobrze przygotowany do swoich górskich wypraw.
Wow.
Dobra! Jeszcze nie skaczemy.
No ale prosiłam cię, żeby o 12, bo wtedy ulubiony ksiądz.
Chodź, staniemy. Ej! Nie mamy pistona! Masz jakiś redstone?
A co? Nie.
Kurde, potrzebny jest redstone.
A po co?
Byśmy wtedy zdobyli jajo Enderu.
Kurde.
Może się tepnę do domu.
No idź.
Czekaj. Dobra. Tepam się do domu. Ludzie! Kurde, nie mogę.
Już za chwilę psychiczny
Może weźmiemy game moda, bo to już i tak jest koniec. Skończyliśmy Minecrafta, ten sezon.
No.
Nigdzie się nie ruszę.
Dobra.
Pogotowie zabiera
Ludzie,
Dałam, tak fajnie właśnie dałam też zbliżenie, jak on tak się już ten dał.
58-letnią wdowę do szpitala. Opiekunka Marii kontaktuje się ze zmarłym Pawłem.
Tak fajnie będzie wyglądać, zobaczycie.
Maria ma zrobić z twoim domem?
ludzie, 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 ludzie.
LOL! Bije mnie ten down.
<laughs>
Prawie skończyła już sama.
Czekaj, szukam.
Co widać? O czym wy?
To też powinien zostać.
Dobra, ludzie, ludzie.
Daję już game moda sobie też.
Okej. Ale nie bierz tego, okej?
No.
Ktoś tu chyba upadł.
Nie! Tam jest.
Kaszlesz? Nie czekaj. Weź ACC Optima. Tylko jedna tabletka dziennie. ACC Optima. Szybki sposób na kaszel.
Mam jajo.
Przed zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej Do opakowania bądź skonsultuj się z
Jej!
Na koniec, że skończyliśmy Minecrafta, to skaczemy.
lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Tak, tak, tak. W końcu skończyliśmy ten sezon.
Drugi sezon się pojawi już może jutro.
Tak, jutro może się pojawić, bo z tego co wiem, to zaraz zaczynamy nowy sezon nagrywać. Tak, szybko będzie sezon drugi. Tak, to jest koniec tego pierwszego sezonu. Mam nadzieję, że wam się sezon pierwszy podobał. Sorka, że tylko 5 odcinków, ale po prostu, no, nie mieliśmy już planów. W drugim sezonie będzie naprawdę, naprawdę więcej. Drugi sezon już też będę może nagrywał. Tak, tutaj macie napisy końcowe.
Tak, mamy już zamiar, żeby też nagrywać w dwójkę i będziemy po prostu dawać linki do tego odcinka i do tego, jak kto nagrywał i co kto robił. I takie rzeczy takie.
Tak, dobrze, to może dajmy wam przeczytać trochę tych napisów, co tu jest, jeżeli ktoś rozumie angielski. Także na chwilę nie mówmy, ok?
Okej.
Dobra. Jeżeli chcecie, to możecie sobie nas wyciszyć i po prostu sobie będziecie czytać. Ok.
A my bardzo dziękujemy wam za tą piękną serię.
Tak. Tak.
Ale następna seria będzie o wiele dłuższa.
Tak, o wiele, o wiele, wiele dłuższa.
Będzie więcej też tych budowli do budowania.
I ludzie, naprawdę, ale naprawdę wam dziękujemy, że to oglądaliście. To było naprawdę trudne stworzyć serię tą. Czemu trudne? Bo oczywiście mieliśmy problemy z serwerami, aż w końcu wpadliśmy, aż w końcu przychodziły dochody z tam serwera Tali i mieliśmy dużo pieniędzy wystarczająco, żeby opłacić ten serwer. Tak.
I jeszcze mam wam do powiedzenia, że przepraszamy was za ten ostatni gryf, za game mode na sam koniec. I za te inne głosy, które słyszeliście może i w tamtych filmikach.
Tak, przepraszam was za to, ale niestety na razie sami nie mieszkamy. Oczywiście jak będziemy sami mieszkać, to ja sobie stworzę taki specjalny pokój, gdzie będzie kompletna cisza. Zrobię taki specjalny pokój, gdzie będzie kompletna cisza i tam będę miał tryliard komputerów. Na jednym będzie YouTube, na drugim to, na drugim siamto i tak dalej. Dobra, jeszcze chcę coś dokończyć. Mam nadzieję, że wam się naprawdę, ale naprawdę seria podobała. To jest dla nas naprawdę trudne było nakręcić, bo nie wiedzieliśmy, co zrobić. Tak, ostatni odcinek, przepraszamy, że taki trochę był trochę taki inny, że tak to powiem. No bo No nie wiem. No ale w następnym sezonie chyba piszcie teraz pod tym filmikiem. Każę wam w tym momencie zatrzymać filmik i napisać, kto chce być chętny w następnym sezonie na gość specjalny. Oczywiście to nie musicie być w pierwszym odcinku, to możecie być w byle jakim. Następny odcinek planuję 30-odcinkowy. No, to tyle. Dodaj coś od siebie, jak chcesz.
30-odcinkowy może być nawet jeszcze więcej.
No.
I tak. Myślę, że już chyba będziemy kończyć z naszym z filmikiem. I zapraszamy na drugi sezon.
No, ale jeszcze...
To jest ode mnie.
Ale no, też ode mnie też zapraszajcie. Zapraszam was na drugi sezon, ale może poczekajmy, niech oni to sobie przeczytają. Może ich to interesuje.
Interesuje.
Okej?
No.
Dobra. To czytajcie sobie. Oczywiście, tak jak mówiliśmy, możecie sobie nas wyciszyć, jeżeli chcecie. A jeżeli ktoś nie rozumie angielskiego, to niech nie słucha. Tak. Nie wiem, co jeszcze odpowiedzieć. Oczywiście...
O, już koniec u mnie nie, jeszcze nie. No kurde.
Nie, czy nie. Kurde, ale to długo trwa, szczerze mówiąc. Dobra, już chyba jest koniec u mnie. Nie, jeszcze nie. Jezus! Ile to trwa?
Ja myślę, że to was nie interesuje.
Mhm.
Więc ja na razie kończę. Na pewno was to nie interesuje. Możecie sami sobie to zobaczyć i możecie tam was tak pisać.
Mhm.
Więc
Postaramy się wam dać... Postara się Tala dać wam tą mapkę z końcem właśnie. Z tym, którym jeszcze...
tak, będzie...
Podamy wam seeda tej mapki, no nie?
No.
Od razu mówimy, że nie odrodzicie się tam, gdzie my byliśmy, bo my gdzieś sobie poszliśmy, bo to było tam trochę głupio. Tak.
Ale to byliśmy bardzo blisko. Tam gdzie prawie tam samo, gdzie się wyrodziliśmy. Tak, tam jest ten sztera, ten domek drewniany.
Mhm, tam się odrodziliśmy.
Dobra, ja się z wami kończę. Subskrybujcie, to naprawdę motywuje. Będzie więcej takich serii. I ze mną dzisiaj był...
Mhm. World of Tanks 516, znany jako The Minecraft and What?
I zapraszamy do następnej serii, która będzie tak samo się nazywała jak ta.
To które, tak.
Minecraft...
Kanciaste Wody, sezon 2.
Kanciaste przygody Minecraft. Tak. Więc my się żegnamy.
Tak, i jeszcze chcę, i jeszcze raz, kolejny raz powtarzam, następny sezon też się znajdzie u mnie. Więc u niej, czyli u Tali, możecie znaleźć z jej perspektywy, a u mnie z mojej perspektywy. Także to by było na tyle. Ja się z wami żegnam. Cześć i na razie.
Nara. Subskrybujcie i komentujcie.